Pani radna Szarek, pan radny Pawlikowski.
Gdzie radni nie są, nie podlegają kontroli.
Przynajmniej tacy nie poza.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Panie Wójcie, chciałam uzyskać informację, na jakim etapie jest sprawa gruntów Prokopowicza i jaka jest informacja dalej z sprawą ITP Falenty Urząd Gminy.
Sprawy obydwie są w toku w pierwszej instancji. Z tego co wiem, jeśli chodzi o sprawę państwa Pokropowiczów, tam był biegły, który robił, zresztą powołany przez sąd, który wykonywał badania ksiąg i badania geodezyjne, jeśli chodzi o powierzchnię tych nieruchomości i tych działek. Z tego co wiem, zresztą od samych państwa Pokropowiczów, oni tą ekspertyzę i ten zakres oprotestowują, nie zgadzając się z rzetelnością wykonania tych prac. To jest, tak powiem, pierwszej instancji postępowanie nadal się toczy. Nie ma wyniku. Jeśli chodzi o sprawę z Falentami, tak mówiąc tego, to też jest już od wielu lat sprawa. Tutaj też były różnego rodzaju ekspertyzy. Niedawno była ukończona kolejna ekspertyza. Z tego co wiem, w miesiącu lutym jest kolejna rozprawa.
A w sprawie Prokopowicza kiedy kolejna rozprawa?
No, muszę powiedzieć, że trudno mi jest tak powiedzieć dokładny termin, kiedy ta rozprawa będzie miała miejsce. Przychodziły do mnie pisma bo taka jest, że tak powiem, pewne zasady takie są, że jesteśmy informowani o wynagrodzeniach różnego rodzaju, które idą na rzecz biegłych, ale w tej chwili nie jestem w stanie Pani odpowiedzieć dokładnej daty. Jeśli Pani po prostu chce, to proszę w godzinach urzędowania taką informację Pani uzyska ode mnie, czy też w sekretariacie.
Dobrze, to ja poproszę takie informacje do Rady Gminy. A jeszcze chciałam zapytać się, bo Pan powiedział ekspertyza ITP. Kto ostatnio, czy gmina występowała o nową ekspertyzę, czy ITP?
Proszę Państwa, występowała gmina i też występował instytut, ale generalnie wniosek o ekspertyzę i powołuje się biegłego sąd.
Ja wiem, ale kto ostatnio wykonywał i jaka jest wartość teraz tego naszego długu?
Nie naszego, Falent długu.
No właśnie, to znaczy powiem tak. Proszę Panią, nie mówmy o wartości tego długu, tylko rozumiem, że chodzi Pani o pewne elementy z ekspertyzy. To są dwie różne rzeczy, bo wartość tego długu to jest sprawa złożona. Biegły, który powołany, określa pewne elementy, które są w tym postępowaniu i do nich się ustosunkowuje. Jeśli Pani chce takich szczegółowych informacji, ja mogę Pani też przekazać, ale w godzinach pracy biura prawnego, bo tam jest cała dokumentacja.
To ja poproszę takie dane do sekretariatu Rady Gminy.
To ja w takim układzie prosiłbym o pisemne uszczegółowienie jakich informacji, ponieważ sama ekspertyza biegłego i te informacje, które my mamy, bo ekspertyza jest do wglądu, ale oczywiście w posiadaniu sądu, a nie nas jako strony w postępowaniu. W związku z tym prosiłbym o uszczegółowienie, o jakie informacje dokładnie Pani chodzi i te informacje Pani dostanie.
Dobrze, złożę wniosek.
Biegły sądowy, przepraszam, tak się wtrącam, ale to chyba sąd w ogóle powołuje.
Tak, ja już tutaj to nadmieniałem oczywiście.
Ja czytałem te opinie tego biegłego sądowego, właściwie pani biegłej. To są...
Nie jest biegła? Dobrze.
Oj nie.
Dobrze, o to chodziło. Dziękuję.
Oj nie.
Pan radny Pawlikowski, proszę bardzo.
To rzeczywiście, jak ktoś nie weźmie tego porządnie w ręce, ktoś na tym zna, to tego nie rozstrzygnie.
No niestety te opinie, które są wydawane przez biegłych, to są biegli sądowi powoływani przez sąd i my na tym etapie już postępowania nie możemy przedstawiać własnych opinii.
Nie, bo tutaj my mówimy cały czas o długu tego instytutu, prawda? Ale z niektórych opinii wynika, że to odwrotnie, że to gmina będzie dłużna. Wręcz nawet. Albo zero, tak? Także tutaj...
No właśnie, z niektórych opinii, w zależności jak który biegły tam
Wycenią, tak?
Tak, jak się do tego podejdzie.
Dobrze, dziękuję Państwu.
Szkoda, że nie możemy się dogadać, ale znaczy firmy się nie mogą dogadać, tak?
Panie... Bardzo. Proszę, panie Tadeuszu.
Bo na tym najwięcej zyskują prawnicy. Cały czas się płaci, tym, tamtym, tam. Państwo płaci, gmina płaci, instytut płaci.
I o to chodzi, panie Sławku.
Tak, tak, głównie o to chodzi, tak.
Tak, im to o to chodzi.
Tak jak w tym dowcipie
Interes się kręci.
Ale oni potem płacą podatki, to państwo dostaje z powrotem.
było, prawda? Jak to ojciec adwokat. Tak.
Proszę, panie Tadeuszu, skończyć.
Ja tylko tutaj, bo ja tylko jeszcze chciałbym jedno słowo.
To nie dadzą, to nie dadzą. To pan dołoży, panie, pan zaczeka.
Ja chciałbym tylko jedno słowo, bo tutaj fajnie tak powiedzieć, bo o to chodzi, ale chodzi o to też, że gdybyśmy jakiekolwiek porozumienie zawarli na tym etapie i w tak, że tak powiem, zawiłości, przy takiej zawiłości tematu, na pewno nie byłoby ono przyjęte pozytywnie przez właśnie tych, którzy mówią, o to chodzi. Wtedy dopiero byłyby zastrzeżenia do postępowania i do legalności tego postępowania.